Tu Flash, tu kultura. Tu dowiesz się, na jakie wydarzenia artystyczne, rozrywkowe i rekreacyjne warto wybrać się w najbliższych dniach. Dziać się będzie dużo, a co konkretnie? Właśnie to. Koncert. Biały Spichlerz, Muzeum Pomorza Środkowego, ulica Szarych Szeregów dwanaście. Premiera płyty Leszka Kułakowskiego Witkacy Narkotyki. Czwartek, godzina dziewiętnasta, wstęp wolny. Filharmonia, ulica Jana Pawła drugiego trzy. Zakończenie karnawału z Waldemarem Malickim. Piątek, godzina dziewiętnasta, bilety siedemdziesiąt i sześćdziesiąt złotych. Klubokawiarnia Jolander, ulica Herbsta szesnaście. Recital Diny Pokotyliuk. Sobota, godzina osiemnasta, wejściówki trzydzieści złotych. Motor Rock Pub, ulica Łajming trzy. Koncert zespołów Garota, Low i Dominance. Sobota, godzina dziewiętnasta, wejściówki trzydzieści złotych. Wydarzenia. Ośrodek sportowo-rekreacyjny, ulica Niedziałkowskiego dwa. Olimpijskie ferie zimowe. Czwartek, piątek, godzina dziesiąta, wstęp wolny. Zeppelin Books, Stary Rynek siedem. Kawiarenka Obywatelska, zmiany w przestrzeni miasta. Czwartek, godzina siedemnasta, wstęp wolny. Nowy Teatr, ulica Lutosławskiego jeden. Wieczór kawalerski, komedia. Czwartek, piątek, godzina dziewiętnasta, bilety czterdzieści pięć i czterdzieści złotych. Teatr Władca Lalek, ulica Arciszewskiego dwadzieścia dwa. Umahia Humba Gaga, spektakl grupy studenckiej To Be Discontinued. Czwartek, godzina dziewiętnasta, wstęp wolny, obowiązują wejściówki. Galeria pod Tarasem w M C K, Aleja trzeciego Maja dwadzieścia dwa. Wystawa prac Doroty Kędzierskiej, Słodkie obrazki. Piątek, godzina osiemnasta, wstęp wolny. Stare Kino, Stary Rynek trzy. Stand-up Paweł Konkiel, stan przedzawałowy. Piątek, godzina dwudziesta, wejściówki dwadzieścia dziewięć złotych. Podkowa Cafe, ulica Starzyńskiego sześć siedem. Wieczorek taneczny dla osób pięćdziesiąt plus. Piątek, godzina dwudziesta, wejściówki dziewiętnaście złotych. Teatr Tęcza, ulica Waryńskiego dwa. Tylko jeden dzień, spektakl dla dzieci. Sobota, godzina jedenasta, bilety dwadzieścia pięć i dwadzieścia dwa złote. Platforma Zoom. Urodziny Stasia, sto trzydziesta siódma rocznica urodzin Stanisława Ignacego Witkiewicza. Sobota, godzina siedemnasta, zapisy na rondo małpa sok kropka słupsk kropka p l. Gminne Centrum Kultury i Promocji w Kobylnicy, ulica Wodna dwadzieścia przez cztery. Wieczór kawalerski, spektakl Nowego Teatru w Słupsku, sobota, godzina dziewiętnasta, bilety czterdzieści pięć złotych. Filharmonia, ulica Jana Pawła drugiego trzy, kabaret Hrabi w programie Wady i Ważki, wtorek, godzina siedemnasta i dwudziesta, bilety sto dwadzieścia i sto dziesięć złotych.